Siemanko, z tej strony R B A S E R. No i w dzisiejszym filmie y, będzie taki film o y, achievementach, badge'ach, y, jak zdobyć Pomóż Maciusiowi i jak zdobyć zrujnowany dom, nie? Te, te, te tutaj. Jak je zdobyć? No to tak. Em, em, podwieź mnie, podwieź, podwieź, podwieź mnie. Dobra, to po prostu się widzimy za chwilę. Za chwilę się widzimy. Tak więc no, pierwsze, pierwsze, no pierwsza znajdźka do zrujnowanego domu jest w Sęczkowie. W Sęczkowie. Idziemy tutaj, idziemy tutaj, tutaj, tu i wchodzimy na to. I tu jest karteczka. I podnosimy ją. I teraz jedziemy po następną karteczkę. Dobra, i jedziemy w... Następna karteczka jest po prostu w Sławnie. I tu jest ten... No przy kościele, przy kościele, przy kościele. Tutaj. Tu mamy kościół. Znaczy, znaczy jakim... Przepraszam. Ym, przy cmentarzu. O, na cmentarzu jest. Na cmentarzu jest karteczka. I ją sobie... I idziemy po... No i ją sobie zbierzemy. Ją sobie zbierzemy. Gdzie ona? Gdzie ona? Pokaż. Pokaż nam. Tutaj? Tutaj? A nie, tu jest. Tu jest. Zbieramy ją i teraz szybko do auta, szybko do auta i, i lecimy po następną karteczkę, nie? Tak więc no, następna karteczka znajduje, karteczka znajduje się na drodze woje, na drodze D W dwieście pięć i tu, i tutaj mamy, to jest w, w Krupach, to jest w Krupach i tu jest no ten dom, ten dom obok boiska i co? <laughs> Eee, no dobra. No i tu, tu, tu leży karteczka. Zbieramy ją i teraz jedziemy, teraz jedziemy.
Do Starego Jarosławca teraz jedziemy. Te, też na D W. O cholera. No, do Starego Jarosława jedziemy. I dam znać, jak już będę... No, jak już będziemy. Dobra, jesteśmy już w Starym Jarosław, w Starym Jarosławie i jedziemy tędy. Tutaj, tak. Główną drogą po prostu. Główną drogą. Tu jedziemy, tu przystanek. I obok tego przystanka tu mamy takie ogrodzenie. O, i coś tu, coś tu spadło. I tu dajemy karteczki. To sobie możecie spauzować i przeczytać. Ja tego nie będę czytać, więc no. I pojawia się duch. Pojawia się duch. Udało ci się. Dziękuję. Czekałem, aż ktoś mnie od nich uwolni. Muszę stąd uciec, a ty może kie- im, im kiedyś powiesz. Może ich kiedyś znajdziesz, powinni poznać prawdę. I zniknął. I dostaliśmy, dostaliśmy achievementa. Achievement. No. To teraz drugi achievement to no w sumie to już chyba nie będę tego pauzował. Po prostu jest też w Starym Jarosławcu. A gdzie ty jedziesz? A gdzie ty jedziesz? A nie! On nie był w Starym... On, on był w... My, pomyliłam się, on był w Krupowie. No, Krupach. Krupach, on był w Krupach. On był tam, tam, no. I nazywa się Pomóż Maciusiowi znaleźć zabawki. Biedny Maciuś. Zabawki nie ma. Maciuś płacze. Heh. Typowy Maciuś w Polsce. Jedź do Maciusia. Jesteśmy już w Krupach. I teraz tylko do, do domu Maciusia jedziemy. I do jego piaskownicy, nie?
Trzeba wejść, wejść, tak. I tu jest, i tu jest coś. I o, no nie. Dobra, zaraz się odezwę. O, dobra, jakoś mi się tutaj udało wejść. I tutaj idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. I mamy Maciusia. Maciuś. Maciuś. A, hejo. Pomożesz mi znaleźć mój samochodzik? No nie wiem. Zgubiłem go przedwczoraj. On jest dla mnie wszystkim. Okej. Okej. Chociaż ty tu, ty tu masz, ty tu masz y, y, ciężarówkę i, dru, i drugi samochodzik. Ale dobra, ale dobra, idziemy. Idziemy. Y, gdzie ja? Co jest? Tu w ogóle autobus. Nie wiedziałem, nie wiedziałem, że tam jest autobus. O, i tu jest boisko, nie? I bierzemy samochodzik. Elo, mamy auto. Samochodzik, samochodzik. I teraz wracamy do Maciusia. Maciusia.
I znalazłeś go? Supi! Dziękuję ci. Dziękuję ci. Bajo. I achievement. Achievement. Badge. Achievement. I to wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Bajo.